Siemaneczko, z tej strony Nata. Mm, witam Was w specjalnym filmie, który poświęcę Eponie, czyli nowym terenie, który dodali w środę. Dokładnie osiemnastego, czyli wczoraj. Ja zrobiłam kilka zadań, żeby no, mieć dostęp do, tej, do tego terenu, aczkolwiek no, nie oglądałam go dobrze, dokładnie, no bo um, nie chciałam wam, <laughs> nie chciałam psuć sobie niespodzianki i być naturalna bardziej na filmie. Um, mapa ogólnie teraz wygląda tak, z nowym terenem, więc jest trochę dziwnie. Ogólnie teren jest przeogromny. I tak nagrywam to mm, drugi raz, bo w pierwszym razem zaczęłam jakoś huczeć z mikrofonem, ale em, nagrałam, jak oglądam bardziej tą stronę. Więc tego nie będę wam pokazywać, bo już to widziałam, więc pokażę wam to. Ogólnie nie będę przecież wszystkiego pokazywała, no bo to by <laughs> zajęło nam zbyt dużo czasu. Ogólnie tylko tak pokażę um, parę, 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 Jezus, <laughs> parę, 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 no, miejsc. E, a jak, o, ładny tutaj widok na to, to, Jezu, i w drzewo. E, na tą Eponę. Tak, tutaj mamy tą bramę. I tak, farma burza, księżycowy sierp. Gdzie mamy teraz jechać? Ja bym chciała jechać gdzieś. Byłam tutaj. Tutaj są chyba góry, prawda? Czy same góry takie te tutaj, o. Ten, no, ten teren. Tutaj się nie da chyba przyjechać, tylko to są takie same góry. Więc może sobie pojedziemy gdzieś tutaj. I tu jest Jarlaheim. Patrzcie. A, to na tym polega to wszystko. Patrzcie, tutaj jest już te wejście do Jarlaheim. O. A to nie, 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 nie. Ja chcę tutaj. Czekajcie. A, dobra. Um, ogólnie y, to będzie taki krótki raczej filmik. No, w sumie to nie wiem, <laughs> czy krótki, czy nie. Ile on mi zajmie, ale y, jak oglądałam kawałek y, tej Epony już, bardziej, chyba najbardziej się skupili na tej, na tej, na tej części Epony niż na tamtej. Hmm.
Aczkolwiek no, wszystko jest bardzo ładne, bardzo mi się to podoba. <sighs> To jest takie górzyste bardziej tereny. Mm. A, spadłam. A, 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 gdzie ja spadłam? Tutaj. Gdzieś jakoś. Czekajcie, ja chcę do tego obserwatorium jechać. Tutaj się chyba tędy wjeżdża, nie? Taki ładny widok. Ma, patrzcie, jak ślicznie. W ogóle ten teren jest taki ładny. Ogólnie ja mam taką podjarkę, no bo gram ogólnie pół roku, ale no po raz pierwszy. Jezus, jak tu jest ślicznie. Matko boska, wszystko tak ładnie widać. Ojej, te bagna są prześli- przecudowne po prostu. To w ogóle ten teren jest, bardzo mi się podoba. I dokończę wam. Mam taką podjarkę w sumie, no bo e, obserwatorium dwanaście, no e, a to tylko tyle? Nie da się tam wjechać jakoś? Da się, ale nie tędy. O, jakaś Anitka z nami <laughs> jedzie. Kurde. Mm. E, więc to tylko takie moje pierwsze wrażenie będzie, a później... Jezu, nie mogę się wysłowić, nie mogę dwóch rzeczy na raz. Koś, kocioł, kościół przeczytam, jaki kocioł? Tutaj, a tutaj na dole co jest? Nie wiem. Na Arabku sobie popyla. Ciekawe, czy wbi- niektórzy już wbili osiemnasty level. <sighs> Tak, Pauliny, jak widzicie, dzisiaj ze mną nie ma, bo... Bo ona nie ma <laughs> piętnastego poziomu, no szesnastego, bo Epona jest ogólnie od szesnastego, więc współczuję wszystkim ludziom, którzy, któ, którzy mają jakiś piętnasty czy, czy szesnasty. No. Czy, szes, czy szesnasty poziom, bo oni y, muszą jeszcze czekać, albo na przykład nie mają repki zrobionej, czy coś. Oh my gosh, ja sobie teraz nie wyobrażam. Pojedziemy sobie. Nie tu, tu. Tu, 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 tu. Oj, mnie nie zabiło. Haha. Znaczy mój koń się nie wykrwawił. Stary padok devs. No, please. O, dziękuję. No faktycznie stary. Mm, co, i tutaj już byłam. E, ogólnie nagrałam, jak tutaj byłam. Tutaj też jest prześlicznie po prostu. No patrzcie, jak to ładnie wygląda. Tak można sobie tutaj cwałować, galopować. Tak, mm, strasznie mi się ten teren podoba.
Eee, jeszcze możemy sobie jechać tutaj na tą górę. Nieznajomi. Kurczę. Ta góra. Nie, ja chcę na górę wjechać. Jak ja mam to zrobić? Nie wiem, czy to się da w ogóle. No, ale ogólnie wyobrażam sobie inaczej tą Eponę, ale teraz no yy, mi się bardzo podoba. O, tu jest ta brama. Do wejścia od, od zajazdu yy, tego wilka, czy tam coś. Mm. O, dziesiąty! <laughs> Nie, dobra, nie, nie można się śmiać. Patrzaj ta. Ona ma zablokowane, a ja se o... Ha, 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 podziwiaj. Podziwiaj kobieto na kwaterze, czy tam na... Nie, na Pinto, na Pinto. Ja jestem na mojej perełce. Współczuję ci, kobieto. Um, dobra, więc to chyba będzie... Nie, muszę to zakończyć w Eponie nocowy. Mm. Więc to chyba będzie na tyle. Ja być może, ja pewnie też wkleję um, może ten, tą, wcze, tą, Jezu, ten inny, inny filmik, co wcześniej go nagrałam, co też tędy bardziej jeździłam, bo tam trochę mi piszczał ten, bo w pierwszej części mi piszczał jakoś mikrofon, w drugiej już było normalnie, ale jakoś ciszej mówiłam. No i teraz trzecią część nagrywam, ale może ta będzie bardziej normalna. Tak sobie, o, przy płocie ładnie skończymy. <sighs> Więc co? Koniec tego filmiku pięknego. Y jak Pauliny nie było, no bo już wam mówiłam i ogólnie nie wiem, pod jednym względem mam taką mm, rozkminę. Nie wiem, muszę, być może pojawi się niedługo filmik informacyjny, bo nikt, niektóre osoby zadały kilka pytań, więc będzie taki filmik informacyjny dotyczący być może Pauliny, ale to jeszcze nie jest nic pewnego. I będę odpowiadać tam na pytania niektóre, bo niektórzy zadali. E, <laughs> I tak. No miałam coś jeszcze powiedzieć. Tak, oczywiście jak <laughs> wyłączę nagrywanie, to mi się przypomni, co ja chciałam powiedzieć. Hm? A, no. Ogólnie co do terenu, bo to jest filmik przeznaczony na teren. Teren mi się bardzo podoba, jest no prześliczny.
Jak mówiłam, taka podjarka, bo ja gram pół roku w S S O i jeszcze nigdy nie miałam żadnego nowego terenu, więc no, jak chyba sami widzicie, teren jest po prostu prześliczny, można robić, śmiało można nagrywać filmy, <laughs> bez wstydu. Postarało się, załoga się postarała, tylko co mnie jedyne wkurza, patrzcie, jaki ten płot jest gruby. To mnie naj, chyba najbardziej wkurza w grze, że jest, niektóre elementy są takie chude. Ale to chyba tylko to. No i co? Więc y, Epona jest bardzo duża, bo to jest aż tyle tego. Nowa grań jest prześliczna, takie miast, miasto, tam można na przykład sobie konia postawić i sobie jechać. Zresztą ja chyba wam wkleję, chyba, ten, tą część filmiku. E, no, po prostu śliczne. Czekamy na odblokowanie reszty. I, i zajmie mi to chyba lata, żeby opanować ten cały teren, bo ja nie wiem, nie wyobrażam sobie. Tu jest tyle takich zagajników, te, te bagna są prześliczne, te... Mm, no po prostu cudo. Cudo, chyba najładniejsza, najładniejszy teren w całym S S O. Tak szczerze powiedziawszy. Ta stajnia przy tej plaży, no, no po prostu bajka.
Ten minutę
Z darmowego nagrywania, sorry, już wróciłam. <laughs> Więc na czym skończyłam? Więc ogólnie film mi się, znaczy to ogólnie mi się bardzo podobało. Ten filmik będzie, pewnie będzie troszkę dłuższy. Oczywiście nie pokazałam całej Epony, ale to była taka przejażdżka bardziej, takie moje opinia na ten temat, bo ogólnie myślę, że załoga Star Stable się postarała. No jest po prostu cudo. No mówię, najładniejsza. Ta stajnia, kiedyś tam będę musiała mieć stajnię, bo <laughs> nie wytrzymam po prostu. Więc co? Um, subkujcie, łapkujcie, komentujcie, przysyłajcie innym. Eee, nowy przerywnik. Tak, to jest ten przerywnik. Dopiero sobie teraz skojarzyłam, że ten przerywnik to jest jak abstrahuję, przeklinają. Boże, przecież to jest taka... <laughs> Ja dopiero teraz to... Znaczy ja ten przerywnik trochę zmieniłam, bo dałam obraz, ale... <laughs> Dopiero sobie teraz skojarzyłam, więc to ta wrona to nie jest jak ja przeklinam, tylko to jest przy, jako przerywnik, więc... <laughs> więc nie myślcie sobie w ten sposób. Oj. Więc no co? <clears throat> To na tyle. Czekaj, yy, dziękuję za te wszystkie suby. Czekajcie na kolejne filmy. Więc cześć, na razie.
Sorry, że było takie niespodziewane um, przerwanie, bo <laughs> dziesięć minut darmowego nagrywania, a ja nawet już dziesięć minut minęło. Boże święty, tak niespodziewanie. Nie, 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 nie. Nie spadaj. Co to jest? Buk. Buk, Buck. Tu też jest bardzo ładnie, Boże. Aktualnie wszystko widać. Ojejku. Się otwiera? Nie. <laughs> E, tu jest gdzieś wejście do tego, czy niezbyt? Coś się obawiam, że chyba nie. Ale może. Mm-hmm. No ojej, nie można tam wjechać? No serio, gdzie ja wjechałam? No ej, bo nie wyjdę. No aha. Po prostu rzeczywiście. Nie no. Aha. Spoczko? O dobra. Tutaj. A jak stąd wyjść? Tędy. Wyjdę? Wyjdę. Uff, nie musiałam robić cięcia. Ale to tam nie można wjechać. Czy można? A może można, tylko ja nie umiem po prostu. No lol. A chciałabym tam dojechać w środek. Fort Maria. No ale nie widzę tu żadnej innej drogi. Może jestem po prostu zbyt tępa, żeby tam <laughs> dojechać. Nie no, nie wiem. Tu gdzie, no, gdzie jedziemy dalej? Um, to no w twoich snach, o la le, o la la. Sorry, nie. <laughs> Jezu, nie, znowu śpiewam na filmie, Boże. To jest coś przerażającego. Wiecie co, niedługo będę... Y, tak, znowu... Można tędy przejechać? Można. O. Jak tu jest ślicznie. Niedługo będę kończyć, bo jak ja się rozgadam, to ja nigdy tego filmu nie zakończę. No ładnie, tutaj bardzo ładnie. Um, I to będzie jeszcze, jeszcze drugi będzie filmik. Na pewno. Wow, co to jest? Maślane wzgórze. Junior. Jakiś tam. Ojej. Mm.
Coś chciałam jeszcze powiedzieć. Kurczę. Tutaj byłam? Nie. Byłam chyba. Nie, nie byłam. <laughs> Ten teren jest tak ogromny, że, ja, że mnie to po prostu przeraża. Oczywiście wszystkiego nie zwiedzimy, ale tak pi razy drzwi. Coś uda mi się ogarnąć, ale no, tu jest po prostu prześlicznie. O, boksy dla koni. Jezu. Nie mogę się doczekać. Już tutaj będą jakieś konie. Hmm, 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 hmm. A tutaj? O! Ten! Jak on się nazywa? Co się mąkę robi? What the fuck, takie białe, co to jest? Tutaj takie... O! To jest pełno takich budynków, takich... Takich, nie wiem, co, takich rzeczy, takich fajnych. No ale zrobili na mnie wrażenie, wam powiem. Przejażdżka po Eponie. Eee, wjechałam nie tu, gdzie chciałam chyba. Mm. Więc co, więc będzie jeszcze drugi odcinek z tego. Coś czuję, że to się długo zajdzie, <laughs> zanim ja to ogarnę. Jezioro Epona. Pełno takich murów, jakichś takich tych, co... Ja nie mam tego jeszcze odblokowanego. To z zadaniem będzie? Z zadaniem. No dobra, później to zrobię. Bo najpierw chciałam zrobić filmik. Mm, get, coś tak wjechałam tu, gdzie nie chciałam. Tu już byliśmy. Byliśmy tutaj, no. Zrobiliśmy takie kółko, ja bym chciała jechać tam. Więc co? Więc właśnie o tutaj zakończę w tym momencie ten odcinek. <sighs> Więc co, dziękuję za oglądanie. Oczywiście łapki w górę, e, sub-, <laughs> subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie.
Mm. E, sorry, że tak <laughs> nieogarnięta jakoś e, jestem, ale <laughs> tak Paulina mm, nie mogła ze mną nagrywać i w ogóle jeszcze nie wiem, jak to będzie, ale być może wrzucę taki jeden pewny filmik informacyjny, ale to być może i co? I dziękuję za tyle subów i i, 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 i coś chciałam. Tak, oczywiście jak wyłączę nagrywanie, to mi się przypomni, co chciałam jeszcze powiedzieć. Cholera. Mm. <laughs> Dobra. Jak mi... A, będzie druga, druga część tego filmu, znaczy drugi film poświęcony właśnie też Eponie. I w tym drugim filmie e, dam ostateczną swoją taką em, diagnozę i opinię, o czym myślę. E, co, wiecie, jak, jak mi się to spodobało, czy coś. Więc dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć. E, hej, tu na chwilę znowu ja. Patrzcie, co znalazłam, robiąc zadania. Takie małe niedociągnięcie e, S S O <laughs> Epony. <laughs> Więc dobra, to jeszcze tylko to chciałam wam pokazać. Dobra, cześć.